W dzisiejszym wydaniu wiadomości zobaczymy między innymi: jest plan ochrony Polski, kolejne zagrożenia ze wschodu, kryzys stulecia w Rosji, wszystko przez ukraińskie drony, moment od katastrofy, samolot Trumpa mógł się rozbić. Ja mam na imię Piotr, a to jest kanał Wiadomości, dlatego jeśli chcecie być na bieżąco, zachęcam do subskrypcji. Po ostatnich wydarzeniach w Polsce, czyli rosyjskim ataku dronowym, opinia publiczna zaczęła na poważnie zastanawiać się nad stanem naszej obronności, w związku z czym podjęto działania w tym temacie, a resort spraw wewnętrznych przygotował plan ochrony w razie wojny. Od kilku miesięcy trwa bardzo szybki i dynamiczny proces dokładnego sprawdzenia każdego z miejsc mającego funkcję schronu i oceniania, czy jest jeszcze przydatny, czy należy go modernizować. Będzie proces stałego utrzymania tego typu miejsc w gotowości, powiedział minister Kierwiński na łamach T V N dwadzieścia cztery. Dalej dowiadujemy się, że samorządy otrzymają blisko pięć miliardów złotych z rządowego programu ochrony ludności i obrony cywilnej, a w pierwszej kolejności remonty i inwestycje obejmą obszary objęte Narodowym Programem Odstraszania i Obrony Tarcza Wschód, która, co warto przypomnieć, obejmuje całą granicę wschodnią Polski. Minister przekazał też, że remontowane będą między innymi schrony i ukrycia pod szkołami, tak zwanymi tysiąclatkami, a do wyznaczenia obiektów zbiorowej ochrony wydano już niezbędne akty prawne. Co więcej, ogólnym celem ma być zapewnienie miejsc we wszystkich obiektach zbiorowej ochrony dla przynajmniej połowy przewidywanej liczby ludności przebywającej w sytuacji zagrożenia w miastach i dwudziestu pięciu procent poza ich granicami. Tymczasem minister Kierwiński podczas wspólnej konferencji prasowej ze swoim czeskim odpowiednikiem przekazał, że ostatniej nocy polskie służby również odnotowały wzmożoną aktywność białoruskich i rosyjskich dronów.
Wprowadzając, wprowadzając zamknięcie tej granicy, mówiliśmy bardzo jasno, że ta granica nie jest zamknięta na czas trwania manewrów Zapad, ale w związku z manewrami Zapad. Czyli ta granica będzie uruchomiona, otwarta wtedy, gdy będziemy w stu procentach pewni, że nie grozi nam żadne niebezpieczeństwo, żadne prowokacje. Panie redaktorze, choćby dziś w nocy widzieliśmy, Straż Graniczna obserwowała taką wzmożoną aktywność dronów, dronów białoruskich, rosyjskich, które próbowały przekroczyć polską przestrzeń powietrzną. Widać, że tam cały czas ta sytuacja na granicy polsko-białoruskiej jest bardzo, bardzo e, zaogniona. Jeżeli będziemy mieli informację od służb, że już e, wszystko, wszystko staje się bezpieczne, wtedy tą granicę otworzymy.
Jeśli chodzi o wojnę na Ukrainie, to prezydent Zełenski powiedział, że Ukraina przeprowadziła pewne operacje na terytorium Federacji Rosyjskiej i że zakończyły się one dużym sukcesem. Poinformował też, że jedna z takich operacji trwała dwa miesiące.
Що стосується цивільних об'єктів.
Jeśli chodzi o obiekty cywilne,
А, <clears throat>
to przez dość długi czas Rosjanie bombardowali nasze obiekty cywilne, zwłaszcza w sektorze energetycznym i w sektorze kolejowym.
достатньо довгий час росіяни били по наших цивільних об'єктах, а особливо по нашій енергетиці і по залізничним об'єктам також вони били, ви це пам'ятаєте, і страшні моменти у нас а, різних станцій.
Pamiętacie to i te straszne chwile u nas na różnych stacjach.
Да, вони будуть це продовжувати, це зрозуміло.
Będą to kontynuować, to oczywiste.
Ми, в свою чергу, робили деякі операції у відповідь.
My z kolei przeprowadziliśmy kilka operacji w odpowiedzi i uważam, że one również były dobre.
Я вважаю, що вони також були хорошими, дуже хороші результати.
Przyniosły bardzo dobre wyniki.
Одна операція йшла два місяці, так, і я думаю, що у них є великий суспільний резонанс через цю операцію.
Jedna operacja trwała dwa miesiące. I myślę, że ta operacja wywołała duże poruszenie społeczne.
Великий суспільний, хтось там кудись не доїжджав, хтось кудись не долітав.
Ktoś tam gdzieś nie dojechał, ktoś tam gdzieś nie doleciał.
Це не через те, що вони втрачали життя цивільних людей, до речі.
Nie chodzi o to, że tracili życie cywilów.
І тут я хочу сказати, що це рівень відповідних кроків з нашої сторони, коли у них цивільні люди живі, не працююча логістика.
I tutaj chcę powiedzieć, że to poziom odpowiednich kroków z naszej strony, aby chronić cywilów. Niedziałająca logistyka, a u nas, jak widzicie, nie myślą o tym, o tym, co robią, po prostu konkretnie zabijają ludzi, dlatego są to działania terrorystyczne.
А у нас, як ви бачите, вони не думають про те, що вони роблять, просто вони конкретно вбивають людей, тому це терористичні акції. Тому а, зрозуміло, що вони хочуть відповідного суспільного взриву, який у них там є.
Dlatego jasne jest, że chcą odpowiedniego wybuchu społecznego, który mają tam, u siebie.
Ми це вже бачимо. Вони хочуть у нас.
Taki chcą też u nas.
Ось приблизно наше розуміння того, що відбувається.
Tak mniej więcej rozumiemy to, co się dzieje.
Зробити нам проблеми з логістикою.
Chcą nam sprawić problemy z logistyką, tak jak my przygotowujemy się do sezonu grzewczego, tak samo oni przygotowują się do sezonu grzewczego.
Ну і готуються вони, як ми готуємось до опалювального сезону, так і вони готуються до опалювального сезону. У них там свої є вже черги.
Oni mają już tam swoje kolejki.
Я думаю, діємо правильно.
Myślę, że postępujemy słusznie. A operacje, o których wspominał Wołodymyr Zełenski, mogły mieć wpływ na potężny kryzys paliwowy w Rosji, ponieważ według Reutersa zdolności przerobowe rosyjskich rafinerii spadły o kilkanaście procent, a część zakładów, jak w Saratowie czy Kirishi, została czasowo wyłączona z użytku. Z kolei, jak podaje The Kyiv Independent, ataki doprowadziły do poważnych pożarów i przerw w dostawach paliw, co skutkuje kolejkami na stacjach benzynowych i rosnącymi cenami, natomiast A B C News informuje, że w niektórych regionach stacje są wręcz puste. Ponadto rząd w Moskwie wprowadził zakaz eksportu paliw, by utrzymać krajowe zapasy, co podkreśla skalę problemu. W sieci pojawiają się już więc relacje okolicznych mieszkańców, którzy narzekają, że wspominany kryzys osiągnął już stan krytyczny, przynajmniej na okupowanych przez Rosję terenach obwodów ługańskiego i donieckiego.
Jeśli chodzi o benzynę, to sytuacja wygląda następująco. Planowaliśmy wyjechać jutro. Przyjeżdżają koledzy. Sytuacja z benzyną nie jest tam zbyt dobra. Stacje benzynowe są wysadzane. Benzynę trzeba przywozić stąd. Niektóre stacje benzynowe działają na kartki. Panuje straszna sytuacja. Ceny benzyny wzrosły dwa trzy razy. Dlatego nie ma łączności. Wyjeżdżając z taką sumą po prostu szkodzilibyśmy sobie. Dlatego nie możemy wyjechać, bo nie mamy pieniędzy ani paliwa, aby tam dotrzeć. Co więcej, prezydent Zełenski powiedział też, że właśnie trwa ukraińska kontrofensywa w rejonie Pokrowska.
Ми здійснюємо зараз одну з наших контрнаступальних операцій.
Obecnie realizujemy jedną z naszych operacji kontrataku.
Хлопці молодці на Донецькому напрямку, в районі Покровська, в районі Добропілля.
Chłopaki są świetni. Na kierunku donieckim, w rejonie Pokrowska i w rejonie Dobropili.
Жорсткі бої, але вдалося завдати росіянам відчутних втрат.
Walki są zacięte, ale udało się zadać Rosjanom znaczące straty.
Фактично, наші сили позбавляють окупанта можливості здійснити на цьому напрямку наступальну повноцінну операцію, яку вони планували довго і на яку розраховували.
W rzeczywistości nasze siły pozbawiają okupanta możliwości przeprowadzenia w tym kierunku pełnej operacji ofensywnej, którą długo planowali i na którą liczyli.
Спочатку Сумщина була у них, тепер тут.
Najpierw mieli Sumy, teraz mają to.
І українські підрозділи досягають результату для України.
Ukraińskie oddziały osiągają wyniki dla Ukrainy.
Я дякую всім, хто задіяний.
Dziękuję wszystkim zaangażowanym.
Операція триває так, як ми визначали.
Operacja trwa tak, jak określiliśmy, ważny sukces Ukrainy.
Важливий успіх України.
Tymczasem Unia Europejska planuje jeszcze bardziej uprzykrzyć Rosji życie, ponieważ jak donosi Politico, unijni urzędnicy mają zamiar nałożyć sankcje na Chiny. Dyplomaci Unii Europejskiej rozważają nowe sankcje wobec chińskich firm wspierających Rosję, mając nadzieję przekonać Trumpa do poparcia ostrzejszych działań wobec Moskwy. Trump żąda jednak, aby NATO zaprzestało importu rosyjskiej ropy i nałożyło cła w wysokości pięćdziesięciu do stu procent na chińskie towary, co Europa uważa za niemożliwe. Unijni urzędnicy obawiają się, że zastawia pułapkę, aby uniknąć odpowiedzialności, czytamy na łamach Politico. Z kolei szefowa unijnej dyplomacji Kaja Kallas przekazała podczas konferencji prasowej, że Unia Europejska oraz Indie właśnie przyjęły nową strategię w zakresie szeroko rozumianej współpracy.
We have adopted a new E U-India strategy.
Przyjęliśmy nową strategię Unia Europejska-India.
India is a crucial partner for the European Union.
Indie są kluczowym partnerem dla Unii Europejskiej.
Uh, the E U and India together account uh, for twenty-five percent of the global population and G D P.
Unia Europejska i Indie stanowią łącznie dwadzieścia pięć procent światowej populacji i P K B.
India also is the world's largest democracy and its the fastest growing economy.
Indie są również największą demokracją na świecie i najszybciej rozwijającą się gospodarką.
Uh, closer uh, European Union-India relations are vital uh, for strengthening economic security and diversifying supply chains.
Bliższe stosunki między Unią Europejską a Indiami mają zasadnicze znaczenie dla wzmocnienia bezpieczeństwa gospodarczego i dywersyfikacji łańcuchów dostaw.
Our new communication sets out possibilities for closer cooperation on trade, technology, uh, security and defense, and climate, a free trade agreement, an investment protection agreement, and a comprehensive air transport agreement can be pillars of this uh, partnership.
W naszym nowym komunikacie przedstawiono możliwości zacieśnienia współpracy w zakresie handlu, technologii, bezpieczeństwa i obrony oraz klimatu. Umowa o wolnym handlu, umowa o ochronie inwestycji oraz kompleksowa umowa o transporcie lotniczym mogą stanowić filary tego partnerstwa.
Uh,
Bezpieczeństwo i obrona to kolejny filar tego partnerstwa.
Partnership. We are working toward E U-India security and defense partnership.
Pracujemy nad partnerstwem Unia Europejska-Indie w zakresie bezpieczeństwa i obrony.
Um, we will enhance cooperation, including maritime security, counterterrorism, and cyber defense.
Będziemy zacieśniać współpracę w tym zakresie bezpieczeństwa morskiego, zwalczania terroryzmu i cyberobrony.
We are also negotiating an agreement of exchange of classified information and deepening ties between defense industry.
Negocjujemy również umowę o wymianie informacji niejawnych i pogłębianiu więzi między przemysłami obronnymi.
However, um, where there also college had hesitations, um, were the uh, areas that we have uh, disagreement.
Jednak kwestie, co do których uczelnia miała wątpliwości, dotyczyły obszarów, w których nie osiągamy porozumienia.
India's participation in Russia's military exercises and its purchase of Russian oil uh, stand in the way of closer ties.
Udział Indii w rosyjskich ćwiczeniach wojskowych i zakup rosyjskiej ropy naftowej stoją na przeszkodzie zacieśnieniu więzi.
Because ultimately our partnership is not only about trade, but also about defending rules-based international order.
Ponieważ ostatecznie nasze partnerstwo dotyczy nie tylko handlu, ale także obrony międzynarodowego porządku opartego na zasadach.
Our negotiations will address these challenges will, um, with the aim of adopting a joint roadmap at the E U-India summit uh, in early twenty twenty-six.
Nasze negocjacje będą to dotyczyły tych wyzwań, a ich celem będzie przyjęcie wspólnego planu działania podczas szczytu Unia Europejska-Indie na początku przyszłego roku. Tymczasem dyrektor F B I Kash Patel twierdzi, że liczba aresztowań kontrwywiadowczych powiązanych z Rosją, Koreą Północną, Iranem i Chinami wzrosła o trzydzieści procent od początku tego roku. Walka z terroryzmem, cyberatakami i zagranicznymi przeciwnikami to kwestie, nad którymi F B I nie może spocząć na laurach.
Counterterrorism work, cyber attacks, and foreign adversaries are something the F B I must never sleep on, and we are not sleeping.
W samym tylko obszarze kontrwywiadu w tym roku odnotowano dotychczas trzydziestoprocentowy wzrost liczby aresztowań związanych z kontrwywiadem w Korei Północnej, Rosji, Iranie i Chinach.
In the counterintelligence space alone, this year, year to date, thirty percent increase in counterintelligence arrests from D P R K, Russia, Iran, and China.
Chcę, aby Amerykanie wiedzieli, że w tej sytuacji odważni mężczyźni i kobiety z F B I wykonują ogromną pracę, o której po prostu nie możemy mówić.
I want the American people to know in this setting, there's a lot of work that the brave men and women of the F B I are doing we just can't get into, but they don't stop.
W Rosję uderzyła też Julia Nawalna, która opublikowała w mediach społecznościowych oświadczenie na temat badań dwóch niezależnych laboratoriów, które badały okoliczności śmierci jej męża.
My husband, Alexei Navalny, was poisoned.
Mój mąż, Aleksiej Nawalny, został otruty.
These are not empty words.
To nie są puste słowa.
I have every reason to say this.
Mam wszelkie powody, by tak twierdzić.
He died in a penal colony beyond the Arctic Circle.
Zmarł w kolonii karnej za kołem podbiegunowym.
He was transferred to this remote, closed-off place two months before his death.
Został przeniesiony do tego odległego, zamkniętego miejsca dwa miesiące przed śmiercią, najwyraźniej celowo.
Clearly on purpose. Over the three years he spent behind bars, his conditions got worse and worse.
W ciągu trzech lat spędzonych za kratkami jego warunki życia pogarszały się.
They didn't just want to kill him, they tried to break him.
Nie chcieli go tylko zabić, chcieli go złamać.
They tormented him with hunger, cold, and total isolation.
Dręczyli go głodem, zimnem i całkowitą izolacją.
He was denied phone calls and visits, and later they even stopped passing on letters.
Odmówiono mu prawa do rozmów telefonicznych i odwiedzin, a później przestano nawet przekazywać mu listy.
Meetings with his lawyers were obstructed.
Utrudniano mu spotkania z prawnikami.
He was kept for long periods in a punishment cell with no personal belongings, no books, not even a pen and paper.
Przez długi czas był przetrzymywany w celi karnej, bez żadnych rzeczy osobistych, książek, a nawet długopisu i papieru.
All he had was six square meters of space, a cup, a toothbrush, and a bed fixed to the wall during the day, so it's not possible to lie on it.
Miał do dyspozycji jedynie sześć metrów kwadratowych przestrzeni, kubek, szczoteczkę do zębów i łóżko przymocowane do ściany. W ciągu dnia, więc nie można było się z nim położyć.
It was in this punishment cell that they killed him.
To właśnie w tej celi karnej go zabili, szesnastego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, około godziny dwunastej dziesięć.
On the sixteenth of February two thousand twenty-four, at around twelve ten, Alexei was taken out for his scheduled walk.
Aleksiej został wyprowadzony na zaplanowany spacer.
The space where he had these walks is basically the same cell, only instead of a ceiling, there is a metal grate.
Miejsce, w którym odbywał te spacery, to w zasadzie ta sama cela, tylko zamiast sufitu jest metalowa krata.
Sometime after the walk began, Alexei knocked on the door and said he felt ill.
Jakiś czas po rozpoczęciu spaceru Aleksiej zapukał do drzwi i powiedział, że źle się czuje.
When the door of the yard was opened, he was crunched on the ground and repeated that he felt unwell.
Kiedy otwarto drzwi na podwórze, został przygnieciony do ziemi i powtarzał, że źle się czuje.
They didn't even take him to the medical unit.
Nie zabrano go nawet do punktu medycznego, po prostu zabrali go z powrotem do celi karnej.
They just took him back to the punishment cell. Alexei lay on the floor, pulled his knees up to his stomach and moaned in pain.
Aleksiej leżał na podłodze, podciągnął kolana do brzucha i jęczał z bólu.
He said his chest and stomach were burning.
Powiedział, że pali go w klatce piersiowej i brzuchu.
Then he began to vomit.
Potem zaczął wymiotować.
These are photos of that very cell.
Oto zdjęcia właśnie tej celi.
According to the testimony of some prison officers, Alexei was having convulsions, was breathing heavily and coughing.
Według zeznań niektórych funkcjonariuszy więziennych Aleksiej miał drgawki, ciężko oddychał i kaszlał.
The guards left Alexei alone in the cell and locked the door.
Strażnicy zostawili Aleksieja samego w celi i zamknęli drzwi.
Only the head of the medical unit, when he returned from lunch, ordered to move him to the medical room and called an ambulance.
Dopiero szef jednostki medycznej po powrocie z lunchu nakazał przenieść go do gabinetu lekarskiego i wezwał karetkę.
The ambulance was called more than forty minutes after Alexei started feeling ill.
Karetka została wezwana ponad czterdzieści minut po tym, jak Aleksiej zaczął źle się czuć.
By that time, he was already unconscious.
W tym czasie był już nieprzytomny.
The crew who arrived ten minutes later tried to resuscitate him, but with no success.
Załoga, która przybyła dziesięć minut później, próbowała go reanimować, ale bezskutecznie. Jak się okazuje, blisko tragedii był Donald Trump, ponieważ jak informuje Bloomberg, jego samolot w drodze do Wielkiej Brytanii niemal zderzył się z pasażerskim rejsem nad Nowym Jorkiem, a według agencji niebezpiecznego zbliżenia pomógł uniknąć kontroler ruchu lotniczego.
New York Air Force One three zero zero, climbing three two zero.
New York Air Force One trzy zero zero wznosi się na wysokość trzy zero zero.
Air Force One, New York Center, roger.
Air Force One, centrum Nowego Jorku, zrozumiałem.
Air Force One, contact Boston Center, one two four point five two.
Air Force One skontaktuj się z Boston Center.
one two four five two, Air Force One, good night. Spirit thirteen hundred, descend to flight level three three zero.
Spirit jeden trzy zero zero, wznoszenie do poziomu lotu trzy zero zero. Wznoszenie trzy zero zero, Spirit Wings.
Spirit thirteen hundred, turn twenty degrees right, vectors traffic and descent.
Wektor strategiczny i zniżanie.
Pay attention, Spirit thirteen hundred, turn twenty degrees right.
Skręć o dwadzieścia stopni w prawo.
Spirit thirteen hundred, turn twenty degrees right now.
Skręć teraz o dwadzieścia stopni w prawo.
Spirit Wings thirteen hundred, turn twenty degrees right immediately.
Skręć natychmiast o dwadzieścia stopni w prawo.
Right.
dwadzieścia stopni w prawo.
Pay attention, Delta twenty-nine fifty-one, Boston Center, one three four point zero.
Uwaga, Delta dwa dziewięć pięć jeden, Boston Center.
Spirit thirteen hundred, traffic soft left wing by six mi-, uh, eight miles, seven forty-seven.
Spirit na jeden trzy zero zero, ruch lotniczy po lewej stronie, skrzydła w odległości osiem mil, siedem cztery siedem.
I'm sure you can see who it is. It's flight level three two zero, maintain three three zero.
Na pewno widzisz, kto to jest.
I'll keep an eye out for him. He's white and blue.
Miej na niego oko, jest biało-niebieski.
Spirit thirteen hundred, Boston Center, one three four point zero. I got to talk to you twice every time.
Muszę do ciebie mówić dwa razy za każdym razem.
Spirit thirteen hundred, Boston, one three four point zero.
Spirit jeden trzy zero zero, Boston.
Pay attention, get off the iPad.
Proszę o uwagę. A jeśli podoba Wam się ten materiał i chcecie być na bieżąco z najważniejszymi informacjami z Polski i ze świata, to zachęcam do polubienia tego filmu oraz subskrypcji kanału Wiadomości. Dzięki, do zobaczenia już jutro w kolejnym odcinku.